Kamil, wracasz do ringu po 7 miesięcy przerwy. Niedawno przyleciałeś ze Stanów, ale chyba nie tracisz czasu do swojej ostatniej walki.
No, czasu na pewno nie tracę, przygotowania na pewno były solidne. W Polsce tak samo trenowałem dobrze, tam w Gwardii Wrocław ze swoimi trenerami. Bardziej może siłowo trenowałem tam. Jak widać, na pewno trochę mi przyszło na masie, przyszedłem, no to na pewno. A tutaj się starałem bardziej tak technicznie, ręce bardziej do góry trzymać. Myślę, że będzie coraz lepiej.
A czujesz głód do walki?
Czy czuję głód? No wiadomo, jak każdy zawodnik, ja już długo miałem przerwy, to prawie no, 5 miesięcy czy 6, można tak powiedzieć. I głód no jednak jest do tej walki, no jednak brakuje tej adrenaliny w ringu.
No dokładnie. Mariusz Kołodziej narzuca ci szybkie tempo. Jeszcze 3 walki do końca roku. Co ty na to?
Ja się bardzo cieszę, nawet mógłbym stoczyć może nawet 4, jakby było, jakbym dał radę, jakby było wszystko ze zdrowiem dobrze i wszystko z kondycją, myślę, że i 4 walki jeszcze bym dał radę zrobić.
Bardzo ładnie. Jak wygląda twoje trening w Global Boxing?
Jak wygląda? No, z samego rana najczęściej, no w sumie śpię tak do 9, 10, o 11 mam, najczęściej to są sparingi, tarcza, worki. Po południu jest, to już trenuję samemu, najczęściej to jest tak, że biegam z godziny czasu, 40 minut biegania, walka z cieniem, skakanka, no i to wszystko.
No, szybko przeszedłeś teraz na zawodowstwo. Nie żałujesz tego?
Czy żałuję? No myślę, że nie, jednak no, w amatorskim boksie to nie dostawało się dużo pieniędzy ani nic, a jednak no, z wiekiem czasu no, trzeba też planować rodzinę i w ogóle. A na utrzymaniach rodziców to tak myślę, że to w takim wieku, no jeszcze mam dwie siostry i no nie żałuję na pewno tego.
Tak, gdzie nawet do eliminacji do olimpijskiej, która drużyn tam nie ma żał, mówisz?
Wiadomo, jakiś tam może żal jest, że wiadomo, olimpiada, zdobyć medal na olimpiadzie to już no jednak to coś, co jestem zapisany w tych kartach, tych kartotekach, tych, że olimpijczyk, nie? Ale no taka jest prawda, też pieniądze do tego dochodzą, że jednak trzeba było też pójść też za pieniędzmi, spróbować też zarobić, nie? Bo jednak no z najlepszej rodziny też się nie jest, a trzeba, no żyć jakoś trzeba.
Dokładnie. No stoczyłeś 3 walki w wadze 130 funtów. Jakie będą twoje oficjalne waga?
Myślę, że 130 funtów, tak 128, 130 funtów. To będzie oficjalna waga.
No jakie są twoje, wiesz, takie twarde, no twoje mocne strony i jakie, no masz plany na rok 2012?
Moje mocne strony? <laughs> Ciężko mówić tego sobie, ale na pewno myślę, że to, że jestem silny, to jest moją mocną stroną, że mam niby tego kopa, jak to mówią trenerzy. Technicznie Też niby jestem dobry, ale zobaczymy, jak to będzie. A jakie plany? Myślę, że walczyć i jak najwięcej walk zrobić i za jakiś czas mam nadzieję, że walka, jakiś pas. Nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie. To wszystko też zależy od promotora.
Dokładnie. Parę ostatnich słów do polskiej ringpolska.pl i do twoich ludzi w Polsce i tutaj tak samo w Stanach.
Na pewno chciałbym wszystkich tam pozdrowić, wszystkich kibiców, swoją rodzinę, swoich trenerów z Gwardii Wrocław, Mariusza Cieślaka i Grzegorza Strygała to na pewno. I osoby, które mnie nakłoniły do tego, żebym przyszedł, czyli żebym przyszedł na zawodowy boks, czyli Piotra Wilczewskiego, bo on mi w tym na pewno pomógł, to bardzo też mu dziękuję. No to tak to pozdrawiam wszystkich kibiców i to wszystko, że myślę.
No, dziękujemy. Pięknie.
Dziękuję.